Romku, trochę już Paulo Sousę spotkaliśmy, wiemy, jak się wypowiada, wiemy, jaki ma kontakt z mediami. Według Ciebie pozytywne zaskoczenie, czy jednak też trochę tak, odpowiadając na pytania, nie mówi, jeśli chodzi o konkrety?
Znaczy, dyskusja trwa, czy mówi konkrety, czy nie mówi konkretów. Ja wydaje mi się, że mimo wszystko mówi konkrety, bo po pierwsze mówi, jak chce grać, po drugie gdzieś mówi, że chce, żeby ta drużyna korzystała z siły naszych napastników, że ta drużyna ma grać wysoko, ma przejmować inicjatywę, chce kontrolować grę z rywalami, nawet takimi jak Anglia, nie mówiąc jak tacy jak Węgry. Druga sprawa, czasami też zdarza mu się mówić o konkretnych nazwiskach, prawda? Każdy trener gdzieś tam troszeczkę taka kurtyna, mgiełka, mgła, prawda? A on tu jednak mimo wszystko te personalia się pojawiają w jego dialogu. Jest to człowiek, który na pewno ma wielkie doświadczenie i w sensie kariery zawodniczej i trenerskiej doskonale zdaje sobie sprawę, że dzisiejszy futbol to też media.
To może być trochę niezręczne pytanie, ale kto jak ty na pewno możesz odpowiedzieć szczerze. Największa różnica tak na początku między Sousą a Brzęczkiem, nawet jeśli chodzi o kontakt z mediami.
Znaczy na pewno yy, i to gdzieś gubiło trenera Jerzego Brzęczka, że on troszeczkę traktował media wręcz wrogo później w trakcie swojej kadencji. Natomiast Paulo Sousa jest otwarty na media. Pytanie jest, co będzie dalej, prawda? No media w dzisiejszym świecie są bardzo często dość agresywne, prawda? Czepiają się i tak dalej. Natomiast na koniec z mediami i tak trzeba żyć, współdziałać, współpracować. Dwa, najważniejsze jest też moim zdaniem relacja z drużyną. I diagnozując tą relację, przecież nie diagnozował prezes Boniek relacji z, me, z mediami Brzęczka, tak? Czy w kontekście Paulo Sousy to nie był główny czynnik, na którym on bazował. Wydaje mi się, że Boniek zatrudnił Paulo Sousę, bo widział, że jest niewykorzystany potencjał piłkarski. My mamy najlepszego piłkarza świata i bardzo ciekawe pokolenie w sensie też umiejętności, wieku, możliwości grania za granicą. I po to zatrudnił na koniec swojej kadencji, nieodwołalnie odchodzi w sierpniu, ale uznał, że warto odchodzić jako zwycięski prezes w sensie sportowym, tak? Dobrze zacząć eliminację mundialu i fajnie pokazać się w finałach Euro.
Wspomniałeś o tym potencjale, to czego spodziewasz się po tej reprezentacji Paulo Sousy innego, y, jeśli chodzi o reprezentację Brzęczka?
Znaczy po pierwsze elastyczności taktycznej, tak? Po drugie odwagi, po trzecie właśnie przejmowania inicjatywy. Bo my mówimy, że trener Jerzy Brzęczek miał bardzo trudnych rywali. Ja się z tym zgadzam. Oczywiście Włosi, czy Holendrzy, czy Portugalczycy byli bardzo trudni. Nieprzyjemna do grania jest Austria, a potrafiła nas ograć też Słowenia, ale mi się w, za każdym razem nie podobało nastawienie do tych rywali, każdego z tych rywali, prawda? Nawet do Słowenii czy do Austrii. To muszę powiedzieć, że Nawałka tak nie rozgrywał meczów. Nawałka starał się wygrywać mecze, starał się kontrolować też, grać czasami w niskim pressingu, ale też jednak delegował dwójkę napastników. To była rewolucja na tle Fornalika. Dodanie do Lewandowskiego Milika. I tutaj Jak zobaczyłem wywiad Szymona Rojka z Paulo Sousą, to jeszcze bardziej niż we wszystkich innych wypowiedziach publicznych, medialnych Paulo Sousa zaznaczył, jest Robert Lewandowski, jest Arek Milik, jest Krzysztof Piątek. Oni wszyscy mają ogromny potencjał. Jakbym miał powiedzieć, najsilniejsza formacja Polski, napastnicy. Czyli on chce skroić tą drużynę. Troszeczkę upraszczam jego słowa, ale wydaje mi się, że to bardzo wyraźnie wynika z tego wywiadu, którego udzielił po portugalsku, a więc najlepiej się czuje w tym języku, że chce skroić tę drużynę pod tych napastników, których mamy klasowych. Wiele reprezentacji nam zazdrości tych napastników.
A jeśli chodzi o bramkarzy, to dobrze, że już poznaliśmy, kto będzie tym numerem jeden?
Znaczy, chyba dobrze. Ja nie jestem za tasowaniem bramkarzami. Muszę powiedzieć, że to może wynika z mojego myślenia z przeszłości, że jak był Tomaszewski, to był Tomaszewski, jak był Młynarczyk, to był Młynarczyk i uważam, że bramkarz... Ja widziałem wiele konfliktowych sytuacji między bramkarzami. Ja pamiętam konflikt, w którym e, uczestniczyłem jako dziennikarz w tym znaczeniu, że opisywałem rzeczywistość między na przykład, e, nie wiem, Andrzejem Woźniakiem i e, ojcem Wojtka Szczęsnego, Maćkiem Szczęsnym. Skuś baba na dziada, myślał e, Szczęsny w kontekście notabene Wembley, bo on się czuł pokrzywdzony przez tre, trenera, że nie wystawił go Piechniczka, że nie wystawił go na Wembley przeciwko Anglii, prawda? I skuś baba na dziada było, bo Shearer tam jedną bramkę to po, po błędzie e, Andrzeja Woźniaka. Także ta rywalizacja z bramkarzami, ona jest Dudek kontra Matysek, prawda? Czy teraz Fabiański kontra Szczęsny, ona się ciągnie. Natomiast mi się wydaje, że ta jasność jest potrzebna i Paulo Sousa powiedział bardzo wyraźnie, że potrzebuje przekonania, stabilizacji na tej pozycji ten bramkarz wybrany i cała drużyna przez to stabilizacji potrzebuje. On się decyduje na Szczęsnego i ja muszę powiedzieć, ja też bym się chyba zdecydował na Szczęsnego, aczkolwiek na przykład dla mnie najlepiej broniącym bramkarzem w ostatnich tygodniach, miesiącach Pol- z Polaków jest Gikiewicz. Ja nie rozumiem, dlaczego go nie ma w kadrze. To, to, to jest moje, moja prawda futbolu i ja ją głoszę śmiało. Natomiast z drugiej strony wczoraj rozmawiałem z kolegą z Anglii, świetnym dziennikarzem Kaziem Mochlińskim, który mówi tak, ale Anglicy w ogóle nie rozumieją decyzji Paulo Sousy wybrania Szczęsnego, ponieważ najlepszym piłkarzem West Hamu, który bije się o Ligę Mistrzów, jest Fabiański. To skała jest. My w Anglii mówimy o nim skała, prawda? No, każda decyzja personalna będzie dyskutowana, prawda? Ona na koniec się broni wynikiem, tak? Albo się broni wynikiem, albo się nie broni wynikiem.
Romku, wiemy, że pewne zaskoczenia, jeśli chodzi o powołania, już były tutaj analizy, więc nie będziemy tego, tych analiz robić. Natomiast czy spodziewasz się w którymś z tych trzech meczów jakiegoś debiutu? Jeśli tak, to kto może się pojawić?
Znaczy dla mnie jakby jak się drapie w głowę, kto będzie jednym z trzech środkowych obrońców obok Glika i obok Bednarka.
I wydaje mi się, że będzie to Piątkowski. Naprawdę, Kamil Piątkowski to jest rewelacja z Polski. On już jest sprzedany przez Raków do R B Salzburg. Widać, że widzi w ten klub, który szlifuje te talenty, w nim ogromny potencjał. Ja też wydaje mi się, że to jest piłkarz, który ma odbiór, czytanie gry, siłę fizyczną, technikę, wyprowadzenie, że mógłby partnerować. Oczywiście to byłby debiut, prawda? Ale drugi debiutant też Helik świetnie się rozwinął, poszedł do Championship i tam nieprawdopodobnie twarda, trudna liga, z której my czerpiemy piłkarzy, bo mamy nie tylko Helika, ale mamy też przecież Płachetę, czy mamy Jóźwiaka, więc któryś z tej dwójki powinien towarzyszyć no, Glikowi i Bednarkowi w tej trójce obrońców. I druga sprawa, mnie aż tak bardzo nie dziwi powołanie Kac-, Kacpra Kozłowskiego, naprawdę, bo wydaje mi się, że Sousa chce pokazać przez Kozłowskiego moc tworzenia, prawda, że on na koniec bierze nastolatka, mega potencjał, prawda, do-, dostaje pewnie informacje z wielu źródeł, ale no, Artur Wichniarek, ja, e, rozmawiał z, e, Jackiem Magierą, mówi talent czystej wody, ja go widziałem na zgrupowaniu kadry jako trener, prawda. E, Kosta Runjaić też go wystawia, e, czasami w pierwszym składzie, czasami nie. On jest też po wypadku samochodowym, po kontuzji, nie ma łatwo, ale taki talent, e, gdyby on zagrał w meczu z Andorą, załóżmy, już nie mówię o Węgrach czy, czy Austrii, wszedł nawet w końcówce, tak jak swego czasu Nawałka sięgnął po Kapustkę i go wystawił na końcówkę meczu z Gibraltarem i nagle jest jednym, Kapustka jest jednym z najmłodszych piłkarzy w historii reprezentacji, tam chyba jest w pierwszej dwudziestce, prawda? E, Kiedyś Saganowskiego trener Stachurski wystawił, jest drugim najmłodszym po Włodku Lubańskim. Gdyby trener Sousa wystawił Kozłowskiego w meczu z Andorą na końcówkę, to byłby po Lubańskim drugim najmłodszym piłkarzem w historii, który zagrałby z orłem na piersi. Wielka sprawa, ale też taki troszeczkę sygnał. Ja wiem, że mo-, być może to jest tu i teraz powołanie trochę na wyrost, prawda? Ale przez skalę talentu takie pokazanie chłopakowi, y, warto, tak? Ja tak patrzyłem na listę tych najmłodszy, naj-, najmłodszych reprezentantów Polski w historii. E, I tam są nazwiska Wilimowski, Andrzej Iwan, prawda, Marek Saganowski, Włodzimierz Lub-, Lubański. Większość z tych piłkarzy, z tej listy tam powiedzmy top dwadzieścia, e, to zrobiła mniejsze lub większe kariery. Część z nich dalej jest w grze, bo Milik jest w grze, Kapustka jest w grze.
Romku, a według Twojej prawdy futbolu, jakiego meczu możemy spodziewać się dwudziestego piątego marca z Węgrami?
Ja nie mogę spać już dzisiaj, jak myślę o tym meczu, bo dla mnie eliminacja mundialu to jest najpiękniejsza zabawa w moim życiu. Naprawdę, zacząłem ją jako dziecko, zawsze się tym fascynowałem. Ja kocham futbol klubowy, ale co powiedzieć o futbolu reprezentacyjnym, tym bardziej kocham i po prostu żyję tym meczem. Myślę, że po prostu jest takie nastawienie, wydaje mi się, związane z, jakby i z tym, że jest nowy trener, i z jego nastawieniem do tego, jak rozegrać ten mecz i z chęcią wygrania, że my po prostu zdominujemy tych Węgrów i ogramy. Aczkolwiek powiem też szczerze, że jeśli mielibyśmy zagrać dobry mecz z pasją, z pomysłem i, i powiedzmy nieszczęśliwie zremisować jeden jeden, bo słupek, poprzeczka, Gulacsi coś obronił, to ja też z szacunkiem przyjmę ten remis. No, wariantu z porażką to nie przyjmuję.